Nie bój się, bo ja jestem Twoją siłą i schronieniem. Gdy poczujesz się słaby i przytłoczony, przyjdź do mnie i znajdź odpoczynek w mojej obecności. Jestem źródłem Twojego pokoju i pocieszenia. Ufaj mojej mocy, która Cię podtrzymuje w każdej burzy. Pozwól, żeby Twoje obawy i ciężary znalazły się w moich rękach, a ja dostarczę Ci siłę, jakiej potrzebujesz. Pamiętaj, że jestem większy od każdego wyzwania, przed którym masz stanąć. Odstaw strach na bok i zaakceptuj moją miłość, bo zawsze jestem przy Tobie. Wiedz, że jesteś głęboko kochany i ceniony. Stworzyłem Cię z wyjątkowym celem, a Twoje życie ma swoje znaczenie. Przyjmij swoją niepowtarzalność i dary, które otrzymałeś. Wykorzystaj je, aby przynieść światło i radość tym, którzy Cię otaczają. Twoje życie to piękny dywan tkany z nici miłości, pasji i dobroci. Rozprowadzaj te cechy wszędzie, gdzie idziesz, i głęboko dotknij życia ludzi. Pamiętaj, że jesteś przedłużeniem mojej miłości na tym świecie. Znajdź czas na odpoczynek i komfort w mojej obecności pośród zgiełku życia. Łatwo jest czuć się przytłoczonym i tracić z oczu to, co najważniejsze. Zatrzymaj się i zastanów się nad pięknem stworzenia, które odzwierciedla moją miłość dla Ciebie. Znajdź momenty pokoju i wdzięczności i pozwól, aby Twoje serce wypełniło się podziwem i zdumieniem. W tych chwilach odnajdziesz odnowę i jasność. Dąż do równowagi we wszystkich sferach swojego życia i pozwól, aby miłość i współczucie kierowały Twoimi działaniami. Nie lekceważ mocy Twoich modlitw. Twoje słowa mają moc ruszyć góry i wywołać cudowne zmiany. Wylej je przede mną, bo zawsze słucham. Ufaj, że słyszę każdą prośbę, każdą łzę i każde westchnienie. Kiedy odpowiedzi nie przychodzą natychmiast, wiedz, że działam za kulisami i układam okoliczności zgodnie z moim boskim planem. Mam nadzieję, że każde słowo dotknęło Twojego serca i że znalazłeś inspirację i pocieszenie w naszych przesłaniach miłości i nadziei. Pamiętaj zawsze, że nie jesteś sam w tej podróży i że jest siła wyższa, która dba o Ciebie na każdym kroku.
Niech te słowa echem powrócą do Twojej duszy, przynosząc pokój i pociechę w czasach próby. Teraz nadszedł czas, aby nieść tę płomień wiary i miłości na świat, rozsiewając go dla tych, którzy najbardziej potrzebują. Podziel się tymi przesłaniami z bliskimi, przynieś światło tym, którzy są w ciemności i bądź agentem pozytywnej zmiany. Z Bogiem i do kolejnego momentu wiary, pokoju i pociechy. Amen. Nie bój się, bo ja jestem Twoją siłą i schronieniem. Gdy poczujesz się słaby i przytłoczony, przyjdź do mnie i znajdź odpoczynek w mojej obecności. Jestem źródłem Twojego pokoju i pocieszenia. Ufaj mojej mocy, która Cię podtrzymuje w każdej burzy. Pozwól, żeby Twoje obawy i ciężary znalazły się w moich rękach, a ja dostarczę Ci siłę, jakiej potrzebujesz. Pamiętaj, że jestem większy od każdego wyzwania, przed którym masz stanąć. Odstaw strach na bok i zaakceptuj moją miłość, bo zawsze jestem przy Tobie. Wiedz, że jesteś głęboko kochany i ceniony. Stworzyłem Cię z wyjątkowym celem, a Twoje życie ma swoje znaczenie. Przyjmij swoją niepowtarzalność i dary, które otrzymałeś. Wykorzystaj je, aby przynieść światło i radość tym, którzy Cię otaczają. Twoje życie to piękny dywan tkany z nici miłości, pasji i dobroci. Rozprowadzaj te cechy wszędzie, gdzie idziesz, i głęboko dotknij życia ludzi. Pamiętaj, że jesteś przedłużeniem mojej miłości na tym świecie. Znajdź czas na odpoczynek i komfort w mojej obecności pośród zgiełku życia. Łatwo jest czuć się przytłoczonym i tracić z oczu to, co najważniejsze. Zatrzymaj się i zastanów się nad pięknem stworzenia, które odzwierciedla moją miłość dla Ciebie. Znajdź momenty pokoju i wdzięczności i pozwól, aby Twoje serce wypełniło się podziwem i zdumieniem. W tych chwilach odnajdziesz odnowę i jasność. Dąż do równowagi we wszystkich sferach swojego życia i pozwól, aby miłość i współczucie kierowały Twoimi działaniami. Nie lekceważ mocy Twoich modlitw. Twoje słowa mają moc ruszyć góry i wywołać cudowne zmiany. Wylej je przede mną, bo zawsze słucham.
Ufaj, że słyszę każdą prośbę, każdą łzę i każde westchnienie. Kiedy odpowiedzi nie przychodzą natychmiast, wiedz, że działam za kulisami i układam okoliczności zgodnie z moim boskim planem. Mam nadzieję, że każde słowo dotknęło Twojego serca i że znalazłeś inspirację i pocieszenie w naszych przesłaniach miłości i nadziei. Pamiętaj zawsze, że nie jesteś sam w tej podróży i że jest siła wyższa, która dba o Ciebie na każdym kroku. Niech te słowa echem powrócą do Twojej duszy, przynosząc pokój i pociechę w czasach próby. Teraz nadszedł czas, aby nieść tę płomień wiary i miłości na świat, rozsiewając go dla tych, którzy najbardziej potrzebują.